Bracia i siostry, wczoraj, dzisiaj i na wieki Jezus jest ten sam. Królu życia, do nas przyjdź. Niech Twój krzyż jaśnieje w nas. Łaską swoją ulecz nas. Przyjdź i ześlij ducha nam. Niech umocni życie w nas. Boże nasz, jesteś pełen miłosierdzia. Twoja łaska wiecznie trwa. Boże nasz, Ojcze nasz, jesteś wierny, zawsze wierny. Twoja miłość wiecznie trwa. Twoja miłość wiecznie trwa. Ojcze w niebie, nigdy nie przestanę kochać Cię. Ojcze w niebie, nigdy nie przestanę kochać Cię. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, przez cały dzień nade mną czuwałeś. Ominęły mnie nieszczęścia. Nie zaznałem cierpienia ni biedy, boś Ty mnie prowadził, jak dziecko za rękę. Nieustannie odczuwałem Twe błogosławieństwo. Chcę Cię wielbić tu i w niebie za niezmierzoną dobroć Twoją. W Twoje imię, Panie, kończę ten dzień. Bądź przy mnie w ciemnościach nocy i zaprowadź do życia wiecznego. Amen. Jezu Chryste, Zbawco nasz, krzyżem swym zwyciężasz śmierć, nowe życie dajesz nam. Jezu Chryste, Zbawco nasz, Duchu Święty, natchnij nas, mądrość Twa prowadzi nas do zwycięstwa, które trwa. Duchu Święty, natchnij nas. Duchu Święty, natchnij nas. Duchu Święty, natchnij nas. Natchnij nas.
Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy. Podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Wszechmogący Boże, udziel nam pokrzepiającego spoczynku. Amen. Kochani, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, pozostań w naszych sercach i udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Jezu, miłość Twa, jak blask słońca nad nami wciąż trwa. Niech biją dziś dzwony, niech wielbi Cię cały świat. Niech biją dziś dzwony, niech wielbi Cię cały świat. On jest światłem, On jest drogą, prawdą, życiem. On jest światłem, On jest drogą, prawdą, życiem. Jezus Panem jest. Amen.